Cześć, witajcie. Przyszła do mnie dzisiaj paczka ze sklepu sokiwyciskane.pl. No, jak widzicie, jest to sprzęt od firmy Alfa, a dokładnie zaraz Wam pokażę, co już otwieramy. No i dobra, mamy tutaj sprzęt. Jest to prasa do oleju. Dodatkowo dostaliśmy jakieś takie, no to coś jest chyba do odkręcania. Może do czyszczenia, nie wiem, jakiś nożyk. Tu takie różne pierdołki. Tu faktura, udało się kupić za 2000 zł. Nie wiem, czy wam ten, o. 1001, 1999 zł. Normalna cena to jest 2,5 tysiąca, ale udało się kupić 500 zł taniej, dlatego że była taka promocja. Co my tu mamy? Aha, instrukcja jest tutaj. No, to instrukcja będę sobie czytał. Oczywiście potem wam pokażę, nie wiem czy dzisiaj, ale następnym razem jak będę nagrywał, pokażę wam działanie. Tak przetestujemy sobie tą prasę oczywiście w tym odcinku, który teraz oglądacie. Co tu mamy? Dobrostan jakiś. To w ogóle 20 zł kosztuje, a ja dostałem to tak w formie gratisu. No powiem wam, że fajnie, poczytam sobie. O czym tu mamy? Odmładzanie, oczyszczanie, zdrowie. <laughs> Odmładzanie to jeszcze nie dla mnie, ale dwa tematy następne są ciekawe. Także dobra, to na razie zostawiam. O, tutaj macie, gdzie się sklepy firmowe te znajdują. W Lublinie nie ma. <laughs> No ale przesyłka jest darmowa, także polecam zamawiać. To już Wam pokazywałem. Dobra, także teraz zajmujemy się otworzeniem. Tutaj się trochę odbijam ja. Zobaczmy, co tu mamy. Zasilacz widzę. Tu do czyszczenia jakaś szczoteczka. Coś takiego. Okej. Tu jest zasilacz. Taki zwykły. O, patrzcie, nawet jest ten. Taka łapka. Może to się nagrzewa? Nie wiem. Tutaj pokrywka. No to zaraz. Zaraz sobie powyciągam i poskładam wszystko. Tu coś jeszcze jest. Aha, to też. To wylot chyba jest ten. No i sama prasa. Dobra, wyciągnę i Wam pokażę. No i tak to wygląda. Tutaj mamy nasiona startowe. Zwykły rzepak jest. Czyli to pewnie na pierwszy, znaczy na pewno na pierwszą próbę, zresztą będę czytał w instrukcji. Ciekawe, czy ten olej będzie można już, wiecie, konsumować, czy na przykład musi przejść i tak dalej. No, zaraz się o tym, bo zaraz się tego dowiem, chociaż nie wiem, czy zaraz, bo niestety nie mam czasu.
To coś do czyszczenia, też się dowiem. Już Wam pokazywałem. Nożyk, rękawica, tutaj odpakowane, wszystko, zasilacz. To coś, no nie wiem, tu może się, wiecie, odkręca, o to, no właśnie. Tu i do czyszczenia, o, nawet się kręci. Dobra, czyli się w ten sposób czyści. Tutaj mamy to, gdzie się zbiera olej. Oczywiście jest taka podkładka, no i siteczko. No, fajnie. Tu wsypujemy nasionka. Tam widać jest ten jakiś taki wał, <laughs> nie wiem jak to nazwać, no sobie to pobiera te nasiona, mieli. No i oczywiście tutaj mamy wytłoczki, z których możemy na przykład chlebek robić lub inne rzeczy, także super. No i co? W następnym tym już pewnie, w następnym fragmencie już pewnie będziecie widzieli, jak będę to testował albo wstępnie odpalał z tym zestawem startowym. Także widzimy się za chwilę. Cześć, mamy już kolejny dzień. Ja się zapoznałem z instrukcją dokładnie. Obejrzałem filmik, który tutaj był. O, jest kod QR. Także obejrzałem ten filmik. No i co? Złożyłem prasę od nowa jakby, bo tak kazano było. I zrobimy sobie to pierwsze tłoczenie, które jest tutaj, jak powiedziane, jest ważne. Także już Wam pokazuję. Tutaj mamy ten rzepak. Pierwszy ja sobie otworzyłem. No i zaczynamy od wsyp do zbiornika wsadowego nasiona na start. Także wsypujemy tutaj nasze nasiona. Trochę się obawiam, <laughs> powiem Wam, bo to trochę skomplikowane, ale sam proces tego nie wydaje się być taki trudny i ta prasa nie jest bardzo ciężka do opanowania, bo błędy, które tam były wymieniane, to naprawdę trzeba być, <laughs> nie wiem, ciężko mi określić jakim, żeby takie błędy popełniać. Dobra, zaczynamy. Kłódeczki. Tak sobie blokujemy. Tutaj mamy strzałeczki, tak słabo widać. Teraz? <laughs> O, widzicie. Tutaj jest kłódeczka otwarta w tą stronę, w tą zamknięta. Także ja sobie przesunąłem, jest zamknięta. I zamykamy pokrywę, to mamy zrobione. I teraz wciskamy przycisk włączenia. Przed chwilą podłączyłem do prądu. Teraz tak, wybieramy mieszanki, tak. Wiem, że tym się zmienia. Mieszanki są na samym dole. Sezam, słonecznik, rzepak, nasiona lnu, orzechy włoskie. Dobra, mamy mieszanki. Błąd otwarte pokazuje, ok.
Już nie pokazuję. Ok. I co? Wciśnij przycisk start, prasa po chwili włączy się, wytłoczy pierwszy olej. No i ten pierwszy olej wytłoczki wyrzucamy. To mamy dobrze włożone. Tutaj mamy włożony zbiornik na olej, siateczkę i tak dalej. Wyjąłem, no bo nie ma sensu ich dawać, skoro olej będzie do wyrzucenia. No i tak, puszczamy. Teraz tak, maszyna musi się rozgrzać, silnik, czy coś tam. <laughs> No i zaraz się z wami widzę. Jak zacznie pracować, zobaczymy, co się będzie działo. I już słychać jakiś dźwięk pracy, tak? Nawet pokazuje nam praca. Także chyba pobiera już ziarenka. <laughs> Może coś tam się będzie działo. Powiem wam, że o, kręci się. O, i lecą już pierwsze wytłoczki. Fajnie to wygląda. <laughs> Ciekawe, czy sobie mogę tutaj zajrzeć. Może pomożemy sobie latareczką. Po jakim czasie ten olej będzie leciał. Wiadomo, to nie będzie duża ilość. Nie wiem, ile tu jest, 500 gram czy mniej tych, no i on do niczego nie będzie, ale fajne te wytłoczki, fajnie to wygląda. A jak pachnie fajnie rzepakiem, no naprawdę. O, patrzcie, leci. O, widzicie, on jest taki, no ma zanieczyszczenia, tak? Bo po to jest to siteczko. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słyszycie, bo trochę słychać tą prasę. <laughs> A tu jeszcze nie znika. Ale ładnie pachnie. No, także maszyna działa. I patrzcie, olej się fajnie zbiera tam. Ja sobie zobaczę, patrzcie. Ciepłe są takie. No i takie dość suche. <laughs> Próbował nie będę, no bo skoro jest do wyrzucenia, no to lepiej nie próbować. Tam widziałem, że były nasmarowane te części, także lepiej chyba tego nie ruszać. Tutaj wszystko dobrze nastawiłem, dobrze pracuje prasa, olej leci, także nie mogę się doczekać już robienia pierwszego oleju. Nie wiem, czy dzisiaj go zrobię, bo jest chyba koło 23 już. <laughs> Ale no, o, coś ucichło. Ciszej chodzi. Ciekawe, ile to trwa, bo bardzo jakoś nie ubywają te nasionka. I co tam? No jeszcze całe nie, ale nie no, trochę jest tego oleju, jakoś krzywo jakby stoi. Dobra, ale wolę nie poprawiać. Skoro leci do środka, to nie ma co. Ale ciepłe. <laughs> Odsłania się już tutaj taka naklejka, to długo to nie trwa. Może 3 minutki. I patrzcie, ile jest tych wytłoczek. Dużo. Już widać tutaj to takie plastikowe coś. Jak zrzuca ziarno. Jak pracuje. No w kółeczko się obraca.
No i widzę, że już końcóweczka. Zobaczymy, jak tam olej. Ile? 50 ml jest. Prawie. No ładnie. Nie wiem, ile tu było gram. Nie mam pojęcia. O, koniec. <laughs> Wiem, że nie można ruszać, jak pracuję, także kusi mnie. Przed chwilą mnie kusiło, żeby stuknąć i żeby te zleciały, ale lepiej nie. Dobra. No. Pracuj, pracuj. Widać, jak tam działa. O! No zaraz będzie koniec. Tu już ostatnie ziarenka lecą. Widzę, że faktycznie tam trochę się wybrudziło, no ale to normalne. Jakoś bardzo i tak nie jest wybrudzone. No bije, powiem wam, trochę ciepło od maszyny samej. O, czekajcie, bo tu widzicie, trzeba co rusz trochę zgarnąć, bo ich się robi nadmiar tych łupinek, no. Jak to? Wytłoczek. Pachnie no tak fajnie, ładnie. Dobra, tu się skończyło, także ona zaraz sobie sama zgaśnie. Jest trochę oleju, 50 ml. Wytłoczki już nie lecą. Także widzimy się za chwilkę, jak zgaśnie. Wołałem kota, pokazuje 7,5 stopnia. Jak schodziłem na dół, to było słychać pipnięcie, prasa zgasła chyba. Nie wiem, zaraz zobaczę, co teraz mam zrobić. Wiem, że ona musi wystygnąć, ale nie wiem, czy mam ją wyłączyć, sam zaraz się okaże. Ja chciałem wam powiedzieć, że ten mróz ma być dzisiaj w nocy. O, tam widzę, jeszcze cieknie olej w karpie. Ma być dzisiaj w nocy mróz, tam -1 stopień. I wydaje mi się, że już teraz jest tak koło 2, 3. Odczuwalna pewno jest niska. <laughs> No tam widzicie, pokazywał termometr 7,5. Nie wydaje mi się, że to prawda. Bo może być, wiecie, niedziałający za dobrze ten termometr. A tu co? Trochę ten, opatrzcie, olej trochę. Też trochę tutaj się dostało. Dobra. Zaraz się muszę dowiedzieć. A nic nie ma, co mam teraz zrobić. No nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Szukałem sobie w instrukcji, co mam <laughs> zrobić i sama zgasła, także chyba to jest moment. Sobie tak dotknę. No jeszcze jest gorąca. Plastik mogę dotykać metalu, tam lepiej, żebym nie dotykał na razie. Na pewno możemy sobie zobaczyć. O tak chociaż. No zaraz sobie spróbuję ten olej na palcu. Nie będę go, wiecie, konsumował, no bo skoro nie można. Ale tak sobie spróbuję. Co my tu mamy? No to jest do wyczyszczenia, także nie wiem, czy to teraz wyjąć. W sumie można.
Dotyczące użytkowania, czyszczenia. Zamontuj osłonę, ble ble ble. O, coś mi tu pipczy. Bo wiecie, mógłbym wykręcić teraz, znaczy wyjąć to, te dwa elementy i sobie by wystygło, tylko że ten drugi też jest cały metalowy, więc lepiej chyba go nie dotykać. No nie wiem. Może poczekam po prostu, zostawię, niech sobie odpoczywa. Chciałbym dzisiaj zrobić <laughs> z pestek dyni olej. Wiem, że można pół godziny używać maksymalnie ten. Także no, ale to się zmieszczę, wiecie. Bo z tego ten i trochę wsypię tych pestek dyni też. Bo chciałem spróbować już olej. Powiem wam, że muszę spróbować ten, bo jestem ciekaw. Także umyję sobie dłonie i spróbujemy. Dobra, tu widzę, że się nie da, ten delikatny bałagan zrobił, ale to nie ma problemu, to i tak jest suche. Spróbuję sobie o tak na palcu. <laughs> Tak trochę słonecznikiem smakuje. No ale przyjemny, powiem wam. Tam na dole się osadziły te jakieś takie zanieczyszczenia. No niestety jest to olej do wylania. Zakładam, że do śmieci go nie wyleję, no bo szkoda, ale na ogrodzie gdzieś tam wywalę. Na pole czy gdzieś. I tak samo te wytłoczki. Myślałem, żeby kurom, ale skoro tam były, wiecie, jakieś, jak to, smar czy coś takiego, to może lepiej kurom nie dawać. No fajne wytłoczki. Faktycznie, jak do chleba czy coś, to myślę, że można dodać bez problemu. Nie wiem, czy z rzepaku akurat, ale wiecie, jak się robi czegoś innego, nie wiem, o jakieś dynie, no to myślę, że można do chlebka dodać. Trochę ich jest, no tyle, niewiele mniej niż było nasion samych. No i co, pachną bardzo ładnie, no takim, wiecie, rzepakiem, podobne do słonecznika. Otworzyłem jeszcze tą pokrywę, będzie szybciej stygło i także na razie znikam. Pewnie wam pokażę, jak będę czyścił. No i może zrobimy jeszcze <laughs> dzisiaj ten dyniowy, nie wiem, do której będę siedział, miałem iść spać wcześniej. Wyczyściłem prasę porządnie, oczywiście skręciłem, teraz będziemy robili pierwszy olej, już <laughs> zdążyła sobie wystygnąć, odpocząć. Powiem wam, że już jest późno. Ale no, o niestety mam rozładowany telefon, także wam nie włączę latarki, chyba że zaraz podładuję. Dobra, to jest nawet nie ten. Powtarzamy proces, czyli wsypujemy, będziemy robili pierwszy olej z pestek dyni. Mam nadzieję, że się uda, bo też nie mogłem znaleźć informacji o tym, jaka jest zawartość tłuszczu w nich i tak dalej. Dobra, większość sypiemy tak trochę mniej niż tam było tego rzepaku, nie wiadomo też jaki będzie pobór, a nie chcę też, żeby za długo pracowała.
Bo tam już trochę pracowała przy tym. No co prawda to już było trochę czasu temu, czekajcie. Teraz jest źle zakręcona. Będzie się pokazać. O, teraz jest dobrze. No, to jest do wyczucia, tutaj widać zresztą takie coś nachodzi, dochodzi. No i co? Wszystko. Proces jest prosty. Znowu to będzie mieszanka, już sobie przeczytałem tutaj. Mieszanki nasiona dyni mamy. Właśnie. Wilgotność. Coś takiego. Produkty niewymienne w sobie z 12 tłuszczu. Właśnie, nie wiadomo, czy się łapie to do tego, także spróbujemy. W razie czego tutaj się używa tego, cofa się i wyciąga i wysypuje to. Dobra, próbujemy. Pyk. To jest już nastawione na mieszanki, prawda? Może tak. Czyli przechodzimy na te mieszanki. Ok, są mieszanki, chcę się upewnić, tak. No i co? Ruszamy. Zakręcone jest, nic się nie pokazuje. Teraz się będzie nagrzewać. Kocurek. Dobra, nasz sprzęcior chodzi. Na początku się trochę tak, no tak wiecie, trochę się bałem, bo tak lecą te. No czuć, że są takie tłuste te wytłoczki. Trochę. No i co? Trochę olej nie leciał, ale jak widzicie, leci. Także chyba jest ok. Miejmy nadzieję, że zadziała. Czasami ona tak ucichała, tak wiecie, troszeczkę ciszej. Nagle dalej chodzi i to takie momenty lęku. Powiem wam, spróbujemy sobie tego. Wytłoczek, ciepłe. Trochę czuć, że są tłuste takie. O. No, ale proszek. <laughs> No dobre, no. Dobre. Fajnie smakują. Tak samo jak pestki dyni, po prostu. Dlatego sobie trochę zostawiłem. O. Żeby pochrupać. Coś tam leci. Tam nie widać, czy coś jest. Raczej wątpię. Dużo niestety nie ma, no. Pewnie to są słabe pestki. Ale chciałbym, wiecie, swoje mieć, także zobaczymy z moich dyni, czy będą jakieś pestki. Nie wiem, jak to się robi, żeby były. Na pewno musi być dynia dojrzała. Także, no może się uda z tych moich dyń, które tam widzieliście na filmach, pobrać takie te pesteczki. Dobra, widzimy się, może jak się skończy. Mam nadzieję, że nic się nie <laughs> zatnie. Okej, praca się już tutaj skończyła jakiś czas temu. To jeszcze sobie miga. Pokażę wam, jak tam z olejem. Coś jest, coś jest. Chyba znowu koło tych 50 ml to było, nie wiem, koło 150 gram tych pestek. No takie prawie 200. Tutaj wyciągnąłem przez chwilę i widzę, że kapnęło. No, kropelka się zmarnowała. <laughs> Okej. To jeszcze sobie sitkuje się, także nie chcę ten. Ale trochę jest, patrzcie, i fajny taki olej. Zobaczymy, jak to mililitrów ile. A, musi w sumie stać. Zerknijmy. No, przy tej kresce 50. Tak słabo widać. Też się patrzę w telefon. <laughs> O, niesamowita jakość. Się zoomuje na to, co nie trzeba, patrzcie. O, widzicie jak blisko? Niedużo brakuje. Przed chwilą prasa zgasła, także teraz mi pozostaje ją wyczyścić jeszcze. Tutaj dość sporo <laughs> tych tłoczek zjadłem. Także może odkręcę, żeby sobie stygło. Zaraz, w tą stronę, tak. Okej. Wykręcamy. Jak będzie szło, to wyciągamy. Jeszcze nie. Teraz. Dobra, tak zostawię. Szybciej przestygnie. Tutaj. No dobrze robię. O, wychodzi. Pyk. W sumie, a, zresztą tu jak mi kapnie, ale nie kapie. Nie, już nie kapie. Na podłogę zresztą to nie problem. Wow, tu nawet się... Aha, rozumiem, jak to działa. Tu jest siteczko i z tego siteczka to skrapla się tu. I to spływa. Ja się dziwiłem, dlaczego tutaj jest takie coś. A to tak jest zrobione. No, ciekawie. Nie powiem. Widać, że się skrapla, także to postawię. Możecie zobaczyć, o, jaka to jest ilość. Nie wiem, łyżka, dwie na pewno. Może ze 3 łyżki. Także, wiecie, na przykład jakaś sałatka, czy surówka. Sałatka, surówka, nie wiem. Ale jak wiecie, coś tam robicie, no to super sprawa do śniadania, do czegoś. Bo mamy witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, ADEK, A, D, E i K. No i dzięki takiemu olejowi będą lepiej przyswajane. Raczej w ogóle będą przyswajane. Złożyłem prasa, nie ma tylko tych metalowych dwóch elementów, one się... No właściwie to ja je wytarłem ręcznikiem i leżą sobie. No jutro rano, tam w dzień sobie złożę. No i co? Tu zostało jeszcze takie jakieś coś. Tu już większość tego spłynęło, można chyba na pewno przechylić. O. I sobie jeszcze dopłynie. Tak zrobimy. Jest. <laughs> No i co? Zobaczmy, ile jest tego naszego oleju. Włączę latareczką. Odwrotnie. No, niecałe 50 ml jest. No tam było około 150 gram tych pestek, także Trochę jest, nie ma tragedii, fajnie. Powiem wam, że pachnie bardzo fajnie. Taki fajny kolor zielony. Smakuje też fajnie, dynią. No i powiem wam, że to fajny pomysł ta prasa. Zobaczymy, jak się dalej będzie sprawować. No i też trzeba pomyśleć nad robieniem czegoś właśnie z tych wytłoczek. Tak pomyślałem, że chleb, nie wiem, na przykład ze słonecznika pomyślałem, że można nawet uprażyć, wiecie, tam bez prażenia i dodać do jakiejś sałatki, czy tam, no sałatki, tak? Że wiecie, coś tam sałata, z czymś tam, z czym tam, kto woli. I wiadomo, słonecznik, żeby nadać tej chrupkości, tak jak się daje jakieś mieszanki, tak, ziaren, jakieś tam są różne, wiecie, właśnie są tam słoneczniki, jakieś nasiona pini, o takie coś, to można te mieszanki zastąpić właśnie takim, no w pewnym sensie odpadem, ale wiecie, ten odpad jest cenny. Także podsumowując, no, jestem zadowolony z zakupu. Jestem ciekaw, jak będą wyglądały kolejne oleje. Bardzo jestem ciekaw z orzechów włoskich naszych, o ile tak się da. Wiem, że muszą być suche tam bardzo. Także przy kominku one sobie doschną. Będą dosychały, zresztą pewnie użyję do tego z zeszłego sezonu orzechów, ale no na pewno będziemy testowali. Może wam nagram coś tam. No i co? Taką prasę będziecie mogli, możecie sobie kupić, a link do tej prasy możecie znaleźć sobie w opisie filmu, bo wam dorzucę. No i co? Dziękuję wam za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie. Za chwilkę właśnie będę montował dla was film. Wy już widzieliście, jak tam <laughs> pierwszy dzień wczorajszy prasy. Dzisiaj już jest drugi dzień i teraz mam pestki słonecznika. Zobaczymy, co wyjdzie. Powiem wam, że olej dyniowy pycha. Dzisiaj tę sałatkę jadłem. Właśnie sałata z tymi, też był tam jogurt naturalny i no pycha smakowało. Całkiem inaczej, jak wiecie, nie bardzo przepadam za sałatą. Tak dzisiaj naprawdę była pycha. Dobra. Prasa już skończyła pracę już, no dawno temu. Wyczyściłem ją i wam pokażę, co powstało. No tu właściwie wszystko spłynęło. Tak sobie podniosę. O, tak zrobimy. A tu od spodu będzie ta podstawka, o. Słucha, także można na stół położyć tylko ta resztka, żeby z tego dzióbka spadła. Dobra. I tak wygląda olej. Taki dość klarowny, chociaż czy klarowny, no nie powiedziałbym. Ale delikatnie. Jasny po prostu jest. Tak jak słonecznik, taki kolor. Tak samo pestki dyni to miał taki kolorek pestki dyni, takie jak się przełamie.
No, też jest, zobaczcie. Znowu jest taka ilość jak wczoraj. No pokaż się. <laughs> O, no prawie 50 ml, tak. Można nawet powiedzieć. Tak spojrzę. Zakładam, że żeby było 50, musi tą kreskę delikatnie zakrywać. To jest tak równo nad tą kreską. Na dole jest taka jaśniejsza poświata. Na dole się odkładają, wiecie, te takie jakieś... No widzicie zresztą, jak to wygląda. Te, które tam zostały, jakieś drobinki słonecznika. Ale powiem wam, że bardzo fajny jest pomysł z tymi olejami. No i na pewno zdrowy. Także dziękuję wam za obejrzenie. Pewnie już się z wami <laughs> żegnałem. Ale tak stwierdziłem, że jak jeszcze nie zmontowałem filmu, to dogram. Także tak wygląda olej słonecznikowy. Widzimy się w następnym filmie. Zaglądajcie do opisu. Cześć.